Pam, pa, param, pam. O, hej! Jo, siemanko, z tej strony Kacper i dzisiaj gramy w Robloxa. Yy, I to na razie tyle. Więc wiem, że w grze będą różne, ale to różne i to bardzo dużo będzie rzeczy. Jakby nigdy nie widziałem tego, ale podobno, że ja jestem ready, ja jestem ready, ready, ja jestem ready. Nazywam się Ready i mam na imię Ready. Ready, Ready, ja mam i na imię Ready. Jej! Ech. Do, dochodźcie tu! Czemu oni tu nie idą? To jest takie... Ej, bo na tym serwerze ledwo co jest nawet osób. Na co ja dołączyłam w ogóle? A, i gra się nazywa Last to Leave the Circle? Coś takiego nie zdążyłam przeczytać. Jeju, ile tu jest osób, tu jest tak mało. Ej, on ma cheaty? Co on, co on robi? Jeju! Jeju, on jest jakiś, nie wiem, ogon mu wyrósł i jest trochę... Jeju! Coś czuję, że gra będzie trudna. Eee, mnie nie... Jeju! Nie! Nie idź! Hmm? Co? O nie. A, do góry, do góry, do góry! E, nie, nie chcę nic mówić, ale chyba niektórzy poumierają. Nie! Babko, wierzę w ciebie! Co z tego, że cię nie znam? Babko, nie! Wierzę w ciebie! O, dobra, udało się. Jej. <gasps> Hilik po... Nie! Nie pij tego! On to ma? Nie pij tego, nie marnuj tego i tak... Ech. O! Co? Nie! Co się dzieje? Eee, było dziwne. Ej, to jest zombiak? Co, kto to jest? Co on to robi? A! To jest zombie! To jest zombie! Ła! Jeju, wywaliło. Jeju! <laughs> Stolik poleciał. O nie. Nie, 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 nie. Co, już? O. Flying pan? O, nie, nie, nie. Ale gdzie ona jest? Jeju! Czemu on dostaje tylko? O, ja! Nie! A! O nie, zaraz ktoś się shrinkuje, tak? Chyba. Czemu to do nas w ogóle nie idzie? A! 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 A!
Prawie umarłam. W ogóle zostały cztery osoby! A ten, a ten Karl jest jakiś dziwny. On tak... O, znikł. Zostały cztery osoby. Nie nachodźcie na tego Snake'a! Znaczy Snail, co ja mówię. Nie! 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 Czemu? Aha, aha, to i tak nam nic nie zrobi. Nie, nie idź tam, babko. Proponuję ci tam nie iść. Zostały trzy osoby. Ja? Nie, nie dotykaj Boba. To jest Bob. Hej, Bob. Jak się masz, Bob? Będziesz moim przyjacielkiem, Bob. Bob! <laughs> Bob znikł. O nie, o nie, poduszka, poduszki. Poduszkowa! Aaaa! Jeju! Zaplia ok. To jest język amerykański. A! A! Nie! Uciekaj! Ty masz ma... Ała! I gdzie jest ta babka? A! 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 Jak to nie popchało tych zombiaków? Oszukaństwo! One mają cheaty. O. A! Mogę zabić zombiaki, dobra! O nie. Myślałem, że zabiję zombiaki. O nie. Aaa! Ej, bo to są zombiaki i to jest nie daj... O, dobra. Nie ma zombiaków. <laughs> Co to? Jeju! Ym, to popycha, czy zadaje H P? Bo nie wiem. E, y, y, co? Lawa spinner? O nie, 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 nie. Nie wiem, co to daje nawet. Babo, przetestuj to. Się ja boję. Przetestuj to. Aaa! Co to jest? Aaa! To mnie ze chce zeskanować? E, czemu tyle jest tego? Jeju! Haha, i tak mnie to nie trafi. W ogóle... Ej, czy tylko ja zostałem? Nie. Ej, gdzie one są? Jezu, one tam są! O, a nie, już spadły. Jupi! It's raining tacos. La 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 la. Tacos. No missing us. It's raining tacos. The sky. Tacos. And the sky is up in your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Dobra, e, przypomniało mi się czasy dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dziewiętnasty, ale nikogo to nie interesuje, więc po prostu dalej zacznę grać. E, co to jest? Masz tego ziemniaka! Ja tego nie chcę! Nie! Nie! Masz tego ziemniaka!
Co się stało? Nie wiem, co się stało, ale oddałem jej tego ziemniaka. Aaa! Co to jest? To zadaje H P? Chyba nie, tak? Eee, co to jest? Co to jest? Zabierzcie je! A! A! Co? Jak to? Eee! Eee! Babo! Eee! Niestety nie. I babie również się nie uda. Dobra, to teraz mam ogromne pytanie. Kto wygrał, a kto przegrał? Wiem, że te osoby, które umarły, to przegrały, ale nie wiem, o co chodzi. Mhm. Czyli, czyli chyba ja wygrałem. Nie wiem, więc to by było już na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!